Z pewnością mecz taki typowy, jak tutaj odbywa się często w Kielcach. Akurat miałem możliwość obejrzenia poprzednich meczów i myślę, że był on pod względem tych cech wolicjonalnych bardzo, bardzo zbliżony, czyli pod tym względem, co, co dyktowała Korona. W tym kontekście myślę, że, że udało nam się dorównać pod względem walki, pod względem zaangażowania, a być może nawet, no nie widziałem statystyk z meczu, ale na pewno więcej żółtych kartek, jeżeli one byłyby takim miernikiem, to akurat otrzymaliśmy, więc no, zaangażowania na pewno nie można nam odmówić. Tym bardziej, że wiemy, że bardzo ciężko gra się trzydzieści minut w, z brakiem jednego zawodnika i na pewno zawodnikom Polonii należą się wielkie brawa za te, za te ostatnie trzydzieści minut. No, ubolewamy nad tym, że nie udało nam się dowieść w wyniku jeden zero do końca.
Mecz fatalnie się dla nas ułożył, chociaż z drugiej strony jeszcze mieliśmy dużo czasu, żeby, żeby strzelić przynajmniej wyrównującą bramkę i dalej iść za, za ciosem, ale na pewno troszeczkę nas to wyhamowało, chociaż od dwudziestej minuty zebraliśmy się i, i w dwudziestej bodajże, w dwudziestej drugiej minucie naprawdę bardzo, bardzo dobre akcje przeprowadziliśmy, ale niestety strzały nasze zostały zblokowane w trzydziestej czwartej minucie. Nie wiem, jak bramka nie padła po, po zamieszaniu, gdzie Korzym miał idealną i z linii wybił obrońca Polonii. I wtedy na pewno łatwiej by nam się grało, bo, bo ta bramka by wcześniej padła i można by było z większym entuzjazmem do tego podejść, a tak to graliśmy za nerwowo, co z tego, że oddaliśmy dwadzieścia strzałów, jak cztery tylko celne i na całe szczęście, że zdobyliśmy bramkę wyrównującą i z tego się trzeba cieszyć, nie ma co wybrzydzać. Szkoda, że nie zdobyliśmy trzech punktów, ale, ale twierdza Kielce jeszcze w tym roku nie została zdobyta i czekamy na następny mecz. Na pewno po tym spotkaniu kilku zawodników grało z kontuzją ostatnie minuty i, i nie wiem, czy na Wisłę będą gotowi, bo już od razu jutro jadą do, do lekarzy, bo, bo, bo musimy jak najszybciej działać z nimi, żeby, żeby następne mecze, daj Boże, żeby byli do naszej dyspozycji, a jak nie, no to dostaną szansę inni. A wiemy, że gramy z Wisłą Kraków i mecze zawsze Korony z Wisłą e, dają i wyzwalają dużo emocji i chciałbym mieć, jak będzie to możliwe, jak naj, najlepszych zawodników do dyspozycji, a jak będzie, to zobaczymy.